Dzień dobry bardzo, Ateny, dzień drugi. Pogoda totalnie inna, zobaczcie to. Pokazywałam wam wczoraj nasz ogródek i teraz spójrzcie. Spójrzcie na to. Żadnej chmurki. Żadnej. Także zapraszam na kolejny dzień. Jeśli chodzi o plan dzisiejszej wycieczki, jesteśmy na stacji metra w tym momencie i kierujemy się, stacja, uwaga, będę kaleczyć język, Monastirion, i kierujemy się na Pireus. Chcemy się dostać do portu w Pireusie, a dalej będziemy płynęli na jedną z okolicznych wysp, na którą to jeszcze zobaczymy, jak już będziemy na miejscu. Jeśli chodzi o takie informacje praktyczne, właśnie jeżeli chcecie dojechać do Pireusu metrem, to jest metro w części naziemne, stąd nie bądźcie zaskoczeni, że nie jesteśmy w tunelu. Bilet na metro kosztuje jeden czterdzieści euro, także czekamy na pociąg. Słuchajcie, jeśli chodzi o przejazd metrem, to spoko, luzik, jak to zawsze w metrze. Są poszczególne stacje zaznaczone, tak jedziemy zieloną linią i tak jak mam nadzieję, że widać dobrze, ostatnio nawet jest oznaczone symbolem statku, czyli do portu. Więc trzymamy się po prostu zielonej linii i tradycyjnie tam u góry też jest tablica, na której wyświetla się stacja, na której aktualnie jesteśmy, więc bez obaw nie zgubicie się, jeśli chodzi o przejazd. No i zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w porcie w Pireusie. Cel dzisiejszej wycieczki wyspa Egina. To jest wyspa, która jest najbliżej kontynentu, dlatego się na nią zdecydowaliśmy, bo jednocześnie ten czas transferu jest najkrótszy. Tak, a my dzisiaj po południu wracamy z powrotem do Aten. Nie zostajemy dłużej, bo tak jak patrzę po osobach czekających, jest mnóstwo osób właśnie z torbami, więc po prostu pewnie płyną sobie na wakacje, czy tam wracają do domu. Natomiast no, dla nas akurat wybór wyspy był podyktowany tym, żeby właśnie była stosunkowo blisko kontynentu, żeby czas transferu był jak najkrótszy, no i żeby też tam było co zobaczyć. Podobno Egina jest fajną wyspą, śliczną, taką typowo grecką, odporną podobno na masową turystykę. Um, co jeszcze? Słynie z pistacji. Słynie podobno z pistacji. Jeszcze nie próbowaliśmy tutaj lodów, więc będzie okazja spróbować lodów pistacjowych, bo z tego co wyczytałam są pyszne. E, I informacje praktyczne. Mm, może odwrócę kamerę, tak to spojrzymy sobie na port, to będzie trochę łatwiej. Faktycznie właśnie lepiej spójrzmy sobie na port, bo, na port, bo ja to taka niewyględna trochę. Starałam się, prostowałam sobie włosy przed wyjazdem, ale potem deszcz wszystko załatwił. Natomiast tak jak kiedyś chyba wam opowiadałam, w ogóle w podróży to człowiek wygląda jak wygląda, a jednocześnie się czuje najbardziej szczęśliwy. To jest jakiś taki paradoks. Co chciałam mówić? Informacje praktyczne miały być. Wysiadamy z pociągu Velmetra, jakkolwiek je tam znać i jeż- zwać. Jeżeli byście się martwili, jak teraz znaleźć port, nie bójcie się, znajdziecie port. Port was właściwie znajdzie sam. Jak tylko przejdziecie na drugą stronę, zobaczycie od razu ogromne statki, więc wiemy, że tam jest port. I teraz tak, a jak znaleźć kasy biletowe, jak w ogóle się dostać dalej? Spokojnie, kasy biletowe też znajdą was same. Jest mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju naganiaczy.
którzy prowadzą do kas poszczególnych przewoźników. Spokojnie można brać pierwszego z brzegu, dlatego że tak jak sprawdziliśmy ceny, one się nie różnią. Cena jest wszędzie, wszędzie ta sama, więc spokojnie można od razu z daną osobą się podtransferować pod, pod kasę biletową. Bilet na Eginę kosztuje osiem euro. Są normalne łodzie i są speedboaty. My wzięliśmy na razie normalną łódź. osiem ojrasków w jedną stronę. No i co? Na bilecie jest informacja o terminalu, z którego wypływamy. Zobaczcie, akurat chyba nasz podpływa. To będzie statek właśnie towarowo-pasażerski, bo stoją też samochody właśnie w kolejce na wejście. No i zobaczymy. Około godziny mamy płynąć. Zobaczcie, ludzi jest mnóstwo, mnóstwo. Jest niedziela, jest słoneczna pogoda. Wyspa podobno bardzo popularna wśród lokalsów. No, najbliżej też położona, tak więc to pewnie w dużej mierze też ten ruch determinuje. No dobra, słuchajcie, czekamy na tą naszą łódź i będziemy się widzieli już pewnie z Eginy. Mam nadzieję, że się nam spodoba. My co prawda jeszcze oczywiście samych Aten nie zdążyliśmy dobrze poznać i nie zobaczymy wszystkiego, taka jest prawda, a druga kwestia jest taka, że no jesteśmy z tatą, któremu chcemy pokazać jak najwięcej różnorodnych miejsc i sposobów transferu, stąd stwierdziliśmy, że właśnie pójdziemy na łódź i gdzieś tam sobie dalej popłyniemy, no bo zawsze łódź to dodatkowa atrakcja. Stąd taka, taka, a nie inna decyzja. Tak, jeszcze na Ateny będziemy mieli czas jutro, bo jutro już wylatujemy do kraju, ale jeszcze pół dnia będziemy mieli na miejscu, więc jeszcze trochę tych Aten liźniemy. Zobaczcie, elegancko jest, kanapy są, jest barek, natomiast my idziemy oczywiście na górę. Ja uwielbiam gdzieś na łodziach, więc wiecie, u góry to atrakcja, a dzisiaj ładna pogoda. Mam nadzieję tylko, że zobaczymy, jak to ze słońcem będzie. Czy zaraz nie będzie przypiekało i nie pożałujemy, że dzisiaj nie mamy krótkich spodenek. Wczoraj było nam zimno, dzisiaj będzie nam gorąco. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Idziemy dalej. Jaka frajda, słuchajcie. <laughs> Idziemy jeszcze wyżej. O, nie macie pojęcia, jak mnie w ogóle cieszą takie momenty. Ale fajnie. O, wow. Proszę, ławeczkę sobie zajmiemy. Rewelacja. Ale się cieszę. Jejku, jak jest pięknie w ogóle. Ale fajnie. Boże, nie wiem, jeszcze prawa czy lewa. No dobra, może być tutaj.
I uwaga, uwaga, wchodzimy powoli do portu w Eginie. Egina to jest taka trochę większa wyspa, tutaj jest podobno kilka miasteczek. No zobaczymy jeszcze, jak nam się tutaj ułoży, jak wysiądziemy i co zdecydujemy się robić dalej. Ja w ogóle jestem pierwszy raz w Grecji, tak? No i teraz pierwszy raz na greckiej wyspie, więc uwaga, uwaga, będę przeżywała zapewne podwójnie. No i słuchajcie, dopłynęliśmy. Dopłynęliśmy, wysiedliśmy, powitała nas piękna, słoneczna pogoda. Pierwszy raz na krótki rękaw. Ach, będzie pięknie. No i proszę, kawałeczek portu jeszcze, zobaczcie, jest pierwszy mały, biały grecki domek. <laughs> I z tego samego miejsca będziemy po prostu wracać. Także nie sposób się zgubić, jakby ktoś chciał uskuteczniać podobne wyprawy. Zobaczcie, jaka woda przejrzysta. Jaki wakacyjny klimacik. Oj, te klimaty, małe, wąskie uliczki. Kafejki. Tu akurat teraz weszliśmy w taką bardziej spokojną. Ale przed chwilą minęliśmy. Zresztą za chwilę będzie pewnie też widać na kolejnych, na kolejnych kadrach. W taką turystyczną z restauracjami. Jejku, <laughs> uwielbiam takie klimaty, naprawdę, wiecie, to strasznie mnie to kręci. Ja w ogóle uwielbiam ten stan w podróży. Patrzcie, cytryny znowu. O, wow. Coś wam pokażę, bo tak chodzimy sobie wzdłuż wyspy, totalnie bez celu, nie wiemy, gdzie jesteśmy, już chyba wyszliśmy z tego naszego miasteczka, ale po drodze trafiliśmy na restaurację, więc wpadliśmy, żeby zjeść, bo później nie wiadomo, kiedy znów będzie cywilizacja. Pokażę wam w ogóle, w jakich okolicznościach. Zobaczcie, z jakim widokiem. Stoliki, stoliki, stoliki. Tutaj my sobie siedzimy i czekajcie, wyjdziemy. A tutaj mamy port. Stąd przypuszczam, że już chyba musieliśmy wyjść z, z tego naszego miasteczka Egina, dlatego no, że tam już był jeden port, tak? A tu jest drugi taki malutki. No to chyba się znaleźliśmy już w innym mieście, bo tak chwilę szliśmy, szliśmy, szliśmy i nie było nic poza jakimiś tam domostwami, a my sobie szliśmy wzdłuż wybrzeża. Natomiast pojawiła się właśnie cywilizacja, <laughs> więc myślę, że to już jest po prostu inne miasteczko, bo tutaj na tej wyspie jest właśnie kilka miasteczek. No i tak będziemy sobie chodzić bez celu i to jest w ogóle cudowne.
To jest to, słuchajcie, co ja w podróży najbardziej lubię. Taki czas, kiedy jest, że po prostu można sobie chodzić, można się zgubić, jest na to czas i można tak po prostu naturalnie bardzo poznawać to, co tutaj jest. Ja, jak zauważyliście, pewnie nie chodzę po tych takich punktach stricte turystycznych, tak? To to nie jest dla mnie zwiedzanie. Ja bardzo lubię poznawać miasto, po prostu. Jak gdzieś jesteśmy na wyspie, tak to pochodzić po tej wyspie, zgubić się, a nie mam takiej listy z, z punktami, które są warte odwiedzenia. Być może coś przez to przeoczę, ale nie chodzę też w większości po muzeach, jak zauważyliście. Ale no nie wiem, no, no taki jest mój sposób zwiedzania, tak? Ja w ten sposób chłonę i <laughs> jestem naprawdę mega, mega szczęśliwa i bardzo mi się tutaj podoba. Ja uwielbiam wyspiarskie klimaty, jest po prostu cudownie. W ogóle właśnie przed podróżą byłam taka ładna, wyszykowana, wyprostowane włosy, tak? Teraz już tam po deszczu wszystko się zmierzwiło, a i tak jestem w tym momencie najszczęśliwsza i w ogóle czuję się ze sobą naprawdę genialnie. To, to jest niesamowite, ale ja po prostu kocham ten stan w podróży. No, bardzo kocham. Wjechało nasze zamówienie, wzięliśmy tak chlebek, tam z tyłu jest ser, to jest grawiera, rodzaj sera. Oczywiście tzatziki, wszędzie próbujemy tzatziki i jeszcze zapomniałam teraz nazwę, jak to było po grecku, ale to muszą być ziemniaki, bo to były ziemniaki z czosnkiem.
Krabała?
Tylko ja myślałam, że no coś takiego. Tylko ja myślałam, że to będą po prostu takie ziemniaki w kawałkach z jakimś polewą czosnkową, a one są w formie pire. Dobra?
Zajebiste. Na zimno. Jest pyszne.
Pyszne? A ja czosnek lubię. Później ludzie mnie nie lubią, ale ja lubię. Słuchajcie, to jest pyszne. To, to są ziemniaki na zimno. One są podawane na zimno, są rewelacyjne. Dużo czosnku, ser jest też genialny. No i tzatziki oczywiście. No i jeszcze słuchajcie, dla urozmaicenia coś nowego się pojawiło, <laughs> żeby nie było, że ciągle to samo. U Pawła jest ośmiornica. Mnie to zupełnie nie przekonuje, już dla mnie taki nawet zapach. Mm-mm. A u taty jest bardzo tradycyjnie po grecku, czyli jest musaka. I teraz pojedli i idą dalej. Pojedli i idą dalej. I tak w sumie można by cały dzień. Kilka takich moich refleksji na szlaku, bo idziemy, idziemy, idziemy. Obserwujemy, obserwujemy, obserwujemy. Wiecie co, to co mi się bardzo podoba w ogóle na południu Europy, bo to nie tylko w Grecji, to samo jest w Hiszpanii, to samo jest we Włoszech. Jeśli chodzi o restauracje, tak jak byliśmy chociaż teraz, że na obsłudze często są kelnerzy w starszym wieku. Że to jest zawód, który jest szanowany, który jest poważany, który jest traktowany jako taka Długofalowa praca, tak? No bo u nas stanowisko kelnera, kelnerki tak najczęściej no, piastują, tak i przyjmują tę pracę osoby młode, które przychodzą na chwilę, które studiują, później odchodzą i to jest po prostu praca tymczasowa. Mało kto się z tego typu stanowiskiem pracy w ogóle wiąże, a tutaj to zupełnie zmienia klimat lokalu, słuchajcie, nie wiem, i ja to akurat bardzo lubię i czuję tą różnicę, tak, kiedy jesteś obsługiwany przez kogoś, kto tą pracę po prostu lubi, bo widać, że ci panowie tą pracę lubią, wykonują ją naprawdę z takim szacunkiem, z sympatią do klienta, bo oni często przecież zagadają, tak na koniec, to co mi się podoba, teraz na przykład wychodzimy z lokalu, tak, e, zostawiliśmy pieniądze na stoliku, no nikt tego tam nie sprawdza i po prostu machną na pożegnanie, cześć, tak, dziękujemy. Super, naprawdę bardzo, bardzo uwielbiam ten klimat, uważam, że właśnie ta obsługa tworzy całą atmosferę też lokali. Bardzo to lubimy właśnie, jak jesteśmy gdzieś na takich wyjazdach południowych. To jest jedna refleksja, a druga, taka troszkę bardziej osobista, ale muszę się tym z wami podzielić, bo to <laughs> tak za mną przez cały ten wyjazd chodzi, że ogromnie, ogromnie się cieszę. Tutaj przede mną idzie mój tata, że tata jest tutaj z nami na tym wyjeździe. Naprawdę, wiecie, to tak się cieszę, że mam możliwość moim rodzicom, bo dla mamy też jest taki wyjazd zaplanowany, jak mama będzie miała urodziny, pokazać świat i zabrać gdzieś ze sobą w świat, że naprawdę tak chodzimy momentami i tata też obserwuje, to mnie to w jakiś sposób naprawdę wzrusza. Cieszę się, cieszę się przeogromnie, że oni mnie kiedyś wychowali, a ja teraz mogę się im odwdzięczyć w taki sposób, także ja mogę ich zabrać w podróż i pokazać kawałek tego mojego świata, moich podróży i tej swojej pasji. I to jest bardzo, bardzo fajne. No. Dla mnie o tyle istotne, no bo to też różni oczywiście tak, że moi rodzice tak na co dzień, e, żyjąc tak nie podróżują specjalnie. I właśnie to, że ja taką podróż mogę zorganizować i że mogę ich zabrać, tak jak wam mówiłam, jesteśmy tutaj e, z tatą, tata jest w prezencie urodzinowym, <laughs> niejako. Wczoraj miał urodziny. A jak będzie moja mama miała urodziny latem, to z mamą też ja się wybieram latem na kolejny taki wyjazd też na południe Europy, ale w troszkę, w troszkę inne miejsce. Ale też jej będę chciała kawałek świata pokazać i mówię wam, cieszy mnie to naprawdę ogromnie, że w jakiś sposób mogę właśnie za to wychowanie podziękować i pokazać ten świat. Także mam nadzieję, że tata zadowolony, twierdzi, że tak. Tutaj staramy się też tempo dostosować, podróżujemy troszkę inaczej niż my zazwyczaj, tak? No bo my tak zawsze ganiamy od samego rana do wieczora, jak jesteśmy gdzieś na wyjeździe. No teraz ta podróż tak, z racji, że, że jesteśmy z tatą, no który tyle kilometrów nie pokona już, no to trochę wolniejszym krokiem, trochę mniej miejsc, więc nie zobaczymy pewnie tyle, co byśmy zobaczyli, gdybyśmy tutaj biegali tylko we dwójkę. Stąd też się przenieśliśmy na wyspę, bo chciałam, żebyśmy nagle zróżnicowali po prostu miejsca, w których jesteśmy, żeby tych atrakcji było trochę więcej. No bo przecież my samych Aten to nawet nie zobaczyliśmy jeszcze, tak? No mieliśmy wczorajszy dzień, który był takim bardzo, bardzo deszczowym dniem i zwiedzało się bardzo trudno.
Teoretycznie mogliśmy zostać dzisiaj w Atenach, mieliśmy jeszcze ten bilet na autobus, bo on był czterdziestoośmiogodzinny i pojeździć dalej po mieście. Natomiast stwierdziłam, że bym chciała właśnie, żeby się pojawiło coś ekstra, żeby pojawiła się właśnie ta łódź, żeby pojawiła się wyspa, no bo wyspa to jest zupełnie co innego znowu niż kontynent, żeby właśnie tata miał jak najwięcej tych, <laughs> tych atrakcji. Więc w trochę inny sposób zwiedzamy, ale i tak ogromnie, ogromnie się cieszę. No dobra, to tak się chciałam, chciałam podzielić. <laughs> Wróciliśmy do miasta, zobaczcie ten klimat, te wąskie uliczki, te porozstawiane wszędzie stoły. <laughs> Proszę, nawet mi ustępują, bo idę z kamerą i nagrywam. To akurat obsługa lokalu, w którym też sobie usiedliśmy. Ale zobaczcie, jaki fajny klimacik. To uwielbiam na południu, właśnie takie biesiadowanie. Cała ulica zastawiona stolikami. Fajnie jest. A tam właśnie od razu mamy port w Eginie. Małe, wąskie uliczki. Wszędzie pełno kotów. Ławeczka dla kotów. Czarna jak Majusia moja. Tu kolejny czarnulek. Melduję jeszcze, że lody pistacjowe też spróbowane i są naprawdę rewelacyjne. Serio. Słuchajcie, my już się z Eginą żegnamy, jesteśmy już na promie i wracamy do Pireusu, a później stamtąd dalej jedziemy do Aten. No wpadliśmy tutaj na kilka godzin. Słuchajcie, bardzo Wam w ogóle tą wyspę polecam, jeżeli ktoś jedzie też na Ateny, tak, i zwiedzacie stricte Ateny, bo ta wyspa, tak jak mówiłam, jest położona najbliżej lądu, więc czas dotarcia tutaj jest najkrótszy, a można faktycznie poczuć takie typowo greckie, wyspiarskie klimaty. No i oczywiście stąd można się też dalej transferować na kolejne wyspy, są takie możliwości. No my mieliśmy raptem te parę godzin, stąd ten czas no, jest dość ograniczony, więc już skupiliśmy się tylko na tej jednej wyspie.
Żeby czegoś, czegoś innego spróbować, taki wakacyjny, prawdziwie grecki, grecki klimat. Bardzo, bardzo jestem zadowolona. <laughs> Tutaj pan mnie obok obserwuje właśnie, jak nagrywam. E, co jeszcze? Można by wypożyczyć samochód, można sobie pojeździć po wyspie, są dostępne kłady, można pożyczyć rowery. No my po prostu sobie zrobiliśmy taki krótki spacer, tak żeby tutaj też tatę oprowadzić, takim raczej wolnym, spokojnym krokiem, ale możliwości jest mnóstwo. Możecie właśnie objechać wyspy i miasteczka, które są, bo jest kilka miasteczek, możecie się transferować dalej, no przeróżnie, ale generalnie jeżeli uderzacie na Ateny, a właśnie chcielibyście jeszcze czegoś innego, albo takiego trochę może lenistwa na plaży, na wyspie, to spróbujcie, myślę, z, z Eginą, a będziecie zadowoleni. No dobra, słuchajcie, to myślę, że jeśli chodzi o tego vloga i o te takie nasze, jak to się śmieje, wyspiarskie klimaty, o wyprawę do Eginy to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym vlogu.
Powiem wam w ogóle, że ten nasz prom to mi tak trochę przypomina lotnisko. Jakbyśmy wszyscy czekali na opóźniony lot. Na ten przykład.